Wakacje to czas, kiedy nad Jeziorem Solińskim odpoczywają tysiące turystów i mieszkańców całego regionu. W każdy weekend m.in. na Cyplu w Polańczyku organizowane są pokazy ratownictwa wodnego, prezentacje sprzętu i umiejętności służb ratunkowych, czy choćby szkolenia z udzielania pierwszej pomocy, a także zawody pływackie. Wszystko w ramach tradycyjnej już edukacyjnej akcji Bezpieczne Wakacje z PGE Energia Odnawialna.
Profesjonalizm służb, współpraca, właśnie takie akcje szkoleniowe pokazujące, jakie nawyki powinny być, żeby bezpiecznie odpoczywać nad wodą, ta kultura właśnie odpoczynku nad wodą i takie działania, które wprost pozwalają ratować w trudnej sytuacji nad wodą, przynoszą po prostu efekty.
Przypominamy, informujemy o tym, edukujemy o tym, co to jest organizacja WOPR, do czego została powołana, jakie są zadania ratowników, co ratownicy robią, jak wygląda praca ratowników, jak również, no to co najważniejsze, zasady udzielenia tej pierwszej pomocy, które te zasady mogą się przydać niekoniecznie, nie tylko na wakacjach, nie tylko nad wodą, ale wszędzie w życiu. Umiejętność odpowiedniego zareagowania, poinformowania odpowiednich służb lub przystąpienia do bezpośredniej akcji udzielania pomocy tej osobie poszkodowanej. Przypadki, życie pokazuje, tych przypadków może być bardzo dużo i bardzo różne i w bardzo różnych nietypowych miejscach.
Pierwsza rzecz, jaką im mówimy, to to, żeby korzystali z kąpielisk wyznaczonych, na których dyżurują ratownicy. Ratownicy codziennie od godziny 10 do 18 są na dyżurach, sprawdzają tam dno, poprawiają kąpielisko, przygotowują to kąpielisko i w takich kąpieliskach jest bezpiecznie. Niech najmłodsi korzystają właśnie z tych kąpielisk, mają tam do dyspozycji dwie strefy, strefę dla nieumiejących pływać, czyli jeżeli ktoś się czuje niepewniej, to pływa w tej strefie. Osoby, które potrafią dobrze pływać, pływają w strefie dla umiejących pływać. Dla najmniejszych wyznaczony brodzik białymi bojami i maluszki mogą sobie się taplać po prostu w tym brodziku.
Głównym celem organizowanych aktywności i pokazów jest przybliżenie turystom i mieszkańcom regionu zasad bezpiecznego zachowania nad wodą. Również w miniony weekend na terenie bazy WOPR w Polańczyku pojawiły się stanowiska wielu służb ratunkowych, których przedstawiciele prezentowali specyfikę wykonywanego zawodu.
Chcemy pokazać po prostu, jak to jest w rzeczywistości, czyli w działaniach. W temperaturze, w mrozie, czy to różna pogoda nas zaskakuje i różne sytuacje, różne stroje zakładamy do danego zdarzenia. Chcemy pokazać, ile kilogramów na sobie trzeba nieść, co trzeba wziąć w ręce, jak się trzeba zabezpieczyć, jak trzeba innych zabezpieczyć.
Turystów w naszym powiecie, powiecie leskim jest bardzo dużo.
A my prowadzimy nasze działania profilaktyczne, przede wszystkim skierowane do najmłodszych, do dzieci i młodzieży, dlatego nasze stanowisko policyjne ma takie zabawy, żeby tą młodzież do nas przyciągnąć, jak na przykład policyjne koło fortuny. Dzieci mogą usiąść na motocyklu czy w radiowozie. Natomiast celem tego, że się spotykamy z dziećmi, jest właśnie przypominanie im o zasadach bezpiecznego wypoczynku nad wodą i w wodzie. Tego nigdy za wiele. Zawsze na koniec takiej zabawy, kiedy dzieciaki mogą wygrać różne nagrody, gadżety z napisem policja, mówimy im, co jest naprawdę celem naszego spotkania, że to jest właśnie przypomnienie sobie o tych zasadach. Wręczamy im takie ulotki z naszą maskotką Leskiej Komendy, ale rodziców proszę, jeżeli to są małe dzieci, młodzież, żeby to sami już na spokojnie w ośrodku wypoczynkowym, w hotelu przeczytali, ale przede wszystkim, żeby stosowali te zasady na co dzień.
Otrzymaliśmy zaproszenie od organizatora i poproszenie o wystawienie sprzętu, który wykorzystujemy tutaj do ratownictwa głównie nad wodą, jak i też skorzystaliśmy z okazji i pokazaliśmy sprzęt, który wykorzystujemy w ratownictwie górskim. To jest frajda, owszem, takie zabaweczki trochę dla większej młodzieży, że to tak powiem zabaweczki, ale sprzęt, który tutaj wystawiliśmy na nasze stoisko promocyjne, głównie to jest sprzęt służący do obserwacji.
Bezpieczne wakacje z PGE Energia Odnawialna to także dobra zabawa i okazja do przypomnienia o innych ważnych zasadach, jakie obowiązują nas podczas wypoczynku nad wodą.
Dzisiaj sprawdzamy wiedzę na temat segregacji i recyklingu. Sprawdzamy głównie wiedzę najmłodszych i młodzieży, oczywiście dorośli też biorą udział. Mamy wspaniałe nagrody, jest nasze koło fortuny i za poprawne odpowiedzi można wygrać nagrody różne.
PGE Energia Odnawialna to lider na ogólnopolskim rynku odnawialnych źródeł energii. W ostatnim czasie w ramach stałej współpracy z bieszczadzkim WOPR-em PGE przekazała dotację w kwocie blisko 100 tysięcy złotych na budowę instalacji fotowoltaicznej w ramach realizacji projektu Wiatr i Woda.
W tym roku udało się wesprzeć taką inicjatywę WOPR-u w zakresie tego, żeby mogli wytwarzać samodzielnie energię elektryczną ze słońca. I wsparliśmy budowę takiej instalacji, która, jak widzimy, już działa i pracuje na rzecz WOPR-u. Jest to o tyle ważne, że jesteśmy w miejscu, które jest o tyle urokliwe właśnie, że odnawialne źródła energii powinny tutaj być, a dwa, pozwala to też obniżyć koszty funkcjonowania bieszczadzkiego WOPR-u poprzez obniżenie rachunków za prąd.
PGE Energia Odnawialna zarządza zaporą wodną w Solinie, która jest najwyższą w Polsce zaporą wodną o wysokości 82 metrów, długości 664 metrów i wadze 2 milionów ton. Spiętrza wody Sanu i Solinki, a górny zbiornik elektrowni tworzy największe w Polsce sztuczne jezioro. W czasie wakacji szczególną popularnością cieszą się wycieczki do wnętrza monumentalnej konstrukcji.
To nie koniec atrakcji przygotowanych przez zespół PGE nad Jeziorem Solińskim. 26 sierpnia odbędzie się bowiem siódmy charytatywny cross PGE Energia Odnawialna. Biegowe święto połączone będzie ze zbiórką pieniędzy dla potrzebujących mieszkańców Podkarpacia.
Wiele atrakcji dla rodzin, także dla wyczynowców też coś się znajdzie. Będzie można, że tak powiem, się wykazać. Także szeroki przekrój biegów. W tym roku wspieramy, biegamy, jesteśmy tam dla dwóch chłopaków z Podkarpacia, z Jedlicza. Będziemy się starali zebrać jak najwięcej pieniędzy, żeby wesprzeć ich leczenie.